Gangsterstwo w Urzędzie Miasta Stołecznego Warszawy, gdzie zarzuty na 5-milionowe łapówki w aferze śmieciowej stawia się najbliższym współpracownikom Rafała Trzaskowskiego, również w związku z decyzjami Rafała Trzaskowskiego. To jest skandal, że cały czas grzebie się w życiorysach gdzieś głębokich młodości, które mają znaczenie bardzo drugorzędne albo trzeciorzędne, a nie podaje się do publicznej wiadomości autentycznie dramatycznych wydarzeń z aktualnej rzeczywistości i teraźniejszości drugiego kandydata Rafała Trzaskowskiego. Dlaczego się mówi o jakichś nieobyczajnych ewentualnie podejrzeniu nieobyczajnych działań kandydata Karola Nawrockiego, nie podając na to żadnych dowodów, bo przepraszam, pan Murański jest żadnym dowodem, a nie mówi się o nieobyczajnym działaniu obecnie Rafała Trzaskowskiego, który z pieniędzy miasta stołecznego Warszawy finansuje każdego roku, i to w środkach liczonych w 300 milionów złotych, działania takich organizacji, które na przykład promują pracę seksualną kobiet, promocja pracy seksualnej, albo programy Teraz Poliż, czyli takie absolutnie skandaliczne programy z pieniędzy publicznych. No to jest absolutna dysproporcja.